Honorowi obywatele miasta Mińsk Mazowiecki. Marek Piotrowski, dziewięciokrotny mistrz świata zawodowców w kickboxingu, mistrz świata amatorów, zdobywca Pucharu Świata, mistrz Polski w kickboxingu, mistrz Polski juniorów i seniorów w karate Kyokushinkai. Treningi zaczynał w Polsce w spartańskich warunkach. Nie było profesjonalnych klubów w jego dyscyplinach, a sam układał sobie plany szkoleniowe. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zdecydował się na samotny wyjazd do Stanów Zjednoczonych, mając przy sobie jedynie siedemdziesiąt dolarów. Któż wtedy spodziewał się, że już za dwa lata osiągnie swój cel? Pokonywał swoich kolejnych rywali, wprawiając w zdumienie cały zawodowy świat boksu i kickboxingu. Nie bez powodu nadano mu przydomek Wojownik. Do dziś wielu amerykańskich biznesmenów ma w swoich gabinetach zdjęcia z autografami naszego mistrza. Po powrocie do kraju kontynuował swoją karierę, zdobywając kolejne mistrzowskie tytuły. Niestety ciężka choroba przyspieszyła koniec zawodowej aktywności. Ostatni pojedynek stoczył w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, schodząc z ringu niepokonanym. Marek Piotrowski do dzisiaj wspiera młodzież, udzielając cennych rad i wskazówek na treningach.
Dzisiaj prowadzę zajęcia w Mińsku Mazowieckim. Uczę młodych adeptów kickboxingu.
Jego kariera opisana została w książce Kickboxer Aleksandra Bilika. Przez amerykańską prasę wybrany został jednym z dwóch największych fighterów lat dziewięćdziesiątych. Marek Piotrowski powiedział kiedyś: przychodzi w życiu człowieka czas, kiedy dźwiga krzyż naciągnięty bólem, cierpieniem, niespełnionymi marzeniami, brakiem radosnych perspektyw. Często ten krzyż go przygniata. Ciężko jest wtedy wstać, znaleźć sens dalszej egzystencji. Ale ja ci mówię, wstań i walcz, to twoje życie, twój największy skarb. Tomasz Pałdyna wpisał się na stałe w historię Mińska Mazowieckiego, zakładając tu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku jedną z pierwszych szkół językowych, realizując przy tym swoją życiową pasję pracy społecznej na rzecz naszego miasta i ziemi mińskiej. Przez dwadzieścia pięć lat działalności stworzył wraz ze swoim zespołem instytucję, której zaufało ponad piętnaście tysięcy słuchaczy, a jej absolwenci zdobyli prawie cztery tysiące certyfikatów językowych. W uznaniu za wsparcie i współorganizację ponad trzystu projektów edukacyjnych i społecznych Tomasz Pałdyna otrzymał wiele zaszczytnych tytułów, wyróżnień i statuetek. W dwa tysiące czternastym roku Studium Języków Obcych zostało autoryzowanym centrum egzaminacyjnym Uniwersytetu Cambridge, stając się jedynym w regionie wydziałem tej renomowanej uczelni. Jak często powtarza Tomasz Pałdyna, wielką radością i satysfakcją jest możliwość działania wśród wyjątkowej społeczności oraz spotykanie słuchaczy i absolwentów studium nie tylko na ziemi mińskiej, ale także w uczelniach, instytucjach i firmach w kraju i za granicą.
Kathleen Pertz i Paul Pertz to wieloletni działacze Stowarzyszenia Lacey Mińsk Mazowiecki Sister City Association działającego w Lacey w stanie Waszyngton w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Dzięki ich poświęceniu i wytrwałości młodzież z Mińska Mazowieckiego uczestniczyła w wielu projektach edukacyjno-kulturalnych w Lacey i Mińsku Mazowieckim. Szkoła bez granic nie mogłaby realizowana być, gdyby nie ich praca i zaangażowanie. Od dwa tysiące dziewiątego roku w projekcie tym wzięło udział czterdziestu pięciu uczniów ze szkół w Mińsku Mazowieckim. Kathleen Pertz współpracowała przy tworzeniu profili łączących polskich uczniów z amerykańskimi rodzinami, a Paul Pertz jako członek Polsko-Amerykańskiej Izby Handlowej Pacific Northwest pracuje nad rozwojem stosunków gospodarczych między naszymi miastami. Zasłużeni dla miasta Mińsk Mazowiecki. Początki aktywności sportowej i społecznej Feliksa Rawskiego przypadły na pierwsze lata dwudziestego wieku, lata zaboru rosyjskiego. Wraz z innymi mińskimi kolarzami jako pierwsi propagowali ten sport w Mińsku Mazowieckim, wówczas Nowomińsku. Feliks Rawski to wielokrotny zdobywca najwyższych miejsc w wyścigach kolarskich, między innymi mistrz jazdy cyklowej Królestwa Polskiego na rok tysiąc dziewięćset dwunasty, wicemistrz wyścigu kolarskiego na trzysta wiorst na pierwszej wszechrosyjskiej olimpiadzie sportowej w Kijowie w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Był inicjatorem i fundatorem pierwszego w naszym mieście toru kolarskiego wraz z boiskiem sportowym w tysiąc dziewięćset trzynastym roku we wsi Goździk, dzisiaj ulica Kościuszki. Od siedmiu lat w Mińsku Mazowieckim organizowane jest cieszące się dużym zainteresowaniem kolarskie kryterium uliczne imienia Feliksa Rawskiego. Miejska Orkiestra Dęta miasta Mińsk Mazowiecki powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku z inicjatywy ówczesnego burmistrza Zbigniewa Grzesiaka oraz dyrektora Państwowej Szkoły Muzycznej Wenantego Macieja Domagały. Kapelmistrzem nowo powstałej orkiestry został Adam Kwaśnik, po którym funkcję tę w dwa tysiące ósmym roku przejął Marcin Ślązak, na co dzień dyrygent Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego w Warszawie. Już od dwudziestu pięciu lat w swojej działalności Miejska Orkiestra Dęta miasta Mińsk Mazowiecki zaszczytnie uświetnia uroczystości miejskie, gminne i powiatowe. Występuje z koncertami w kraju i za granicą. W dwa tysiące dwunastym roku pierwsze publiczne wykonanie na żywo oprawy muzycznej oraz odegranie hymnów państwowych Polski i Ukrainy na Stadionie Narodowym w Warszawie przed meczem gwiazd podczas oficjalnego otwarcia obiektu powierzono Miejskiej Orkiestrze Dętej miasta Mińsk Mazowiecki. W tym samym roku weszli do studia S dwa Polskiego Radia i nagrali płytę podsumowującą ich dorobek artystyczny.
Krzysztof Roguski to mińszczanin od kilku pokoleń. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Przełom. Ściśle współpracując z miastem przyczynił się między innymi do budowy obiektów sportowo-rekreacyjnych, jak korty tenisowe przy ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego, czy boisko wielofunkcyjne na osiedlu Targówka oraz budowy wielu miejsc parkingowych. Angażuje się również w organizowanie dzieciom i młodzieży wypoczynku podczas ferii zimowych i wakacji w klubie osiedlowym spółdzielni. Od wielu lat promuje Mińsk Mazowiecki, startując w rozgrywkach brydżowych w barwach M K S Mazowia. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące dwa był radnym Rady Miasta Mińsk Mazowiecki, wieloletni działacz ogniska T K K F Albatros. Za swoje zaangażowanie w pracy zawodowej i działalności społecznej wielokrotnie wyróżniany odznaczeniami państwowymi oraz medalami i odznaczeniami resortowymi. Jako pełnoprawne stowarzyszenie Klub Dawnych Motocykli Magnet funkcjonuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Obecnie zrzesza pięćdziesięciu dwóch sympatyków dawnej motoryzacji, którzy już dwadzieścia lat bezinteresownie i społecznie ratują od zniszczenia zabytkowe motocykle, zdobywając przy tym uznanie polskiego środowiska ekspertów. Ich prace restauratorskie wielokrotnie prezentowano na łamach prasy fachowej oraz w telewizyjnych programach motoryzacyjnych. Klub Magnet od lat organizuje cykliczne rajdy i zloty dawnych pojazdów. Mazowiecki Rajd Weteranów Szos od dwudziestu lat ściąga do Mińska Mazowieckiego motocyklistów z całej Polski. Od pięciu lat dużym powodzeniem cieszy się jesienny zlot pojazdów zabytkowych Warkot. Regionalny Zespół Pieśni i Tańca Dąbrówka powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przy Szkole Podstawowej numer dwa w Mińsku Mazowieckim. Założycielką była ówczesna dyrektor szkoły Bogumiła Bednarska, do dzisiejszego dnia pełniąca rolę opiekuna i kierownika zespołu, liczącego obecnie ponad stu osób. W repertuarze Dąbrówki znajdziemy wykonania przybliżające zwyczaje polskiej wsi, piękno rodzimej muzyki ludowej oraz ukazujące bogactwo tradycyjnych tańców regionalnych i narodowych. Na koncie zespołu znalazło się już blisko dwieście koncertów w kraju i za granicą.
Do najważniejszych sukcesów zaliczyć można zdobycie pierwszego i trzeciego miejsca w dziewiątym ogólnopolskim telewizyjnym turnieju młodych talentów w Warszawie. W swoim dorobku artyści z Dąbrówki mają też występ przed prezydentem Lechem Kaczyńskim, czy udział w plenerowym wystawieniu opery Stanisława Moniuszki Straszny Dwór obok aktorów Warszawskiego Teatru Wielkiego. Jan Himilsbach urodził się w Mińsku Mazowieckim w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Tego, że stąd pochodzi, nie zaparł się nigdy, a co więcej, podkreślał to z dumą. Na podstawie jego scenariuszy i opowiadań czołowi polscy reżyserzy jak Jerzy Gruza, Andrzej Kondratiuk, Janusz Zaorski czy Antoni Krauze kręcili filmy i spektakle teatralne. Wydał trzy tomy opowiadań: Monidło, Przepychanka, Łzy sołtysa. Zagrał w wielu filmach i serialach jak Rejs, Wniebowzięci, Filip z Konopi, Jan Serce, Czterdziestolatek. A wymyślane przez niego kwestie jako kultowe trafiły do języka potocznego i są używane do dziś. Mińsk Mazowiecki żyje legendą artysty. Od ośmiu lat organizowany jest tu festiwal jego imienia. Wydarzenie to odbija się echem w całej Polsce, promując miasto w telewizji, radiu i prasie. Antoni Tułodziecki to postać niezwykle spokojna i zrównoważona, ale z ambicjami i konsekwencją w dążeniu do realizowania zamierzonych celów. Dyrektor Zarządu Dróg Miejskich w Mińsku Mazowieckim. Realizator wielu kluczowych inwestycji drogowych nie tylko na Mazowszu. W naszym mieście stale dba o usprawnianie układu komunikacyjnego.
Za to wszystko, za tą bardzo owocną współpracę dotychczasową, z nadzieją na dalsze lata współpracy, za to wszystko panu bardzo serdecznie dziękuję. Gratulacje dla pana Antoniego Tułodzieckiego z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia pracy zawodowej oraz życzenia wielu sukcesów, powodzenia w realizacji dalszych planów, a także radości i satysfakcji wynikającej z bogatej kariery.
Wśród jego pomysłów wymienić można chociażby układy równoległe do ulic Warszawskiej, Wyszyńskiego, Warszawskie Przedmieście, Chełmońskiego i Budowlanej. Wprowadzanie i udoskonalanie organizacji ruchu na miejskich ulicach poprzez projektowanie i budowanie bezpiecznych, wyniesionych przejść dla pieszych czy skrzyżowań. Jego pomysłom zawdzięczamy wiele nowych i dogodnych miejsc parkingowych. Jedną z jego własnych koncepcji jest między innymi połączenie ulic Szpitalnej i Limanowskiego, czy projekt i wykonanie skweru prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego.
W dwa tysiące piętnastym roku za współpracę przy projekcie i wykonanie ulicy Bulwarnej otrzymał nagrodę Fundacji Wszechnicy Budowlanej Tubądzin. Klub Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża w Z N T K Mińsk Mazowiecki powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Na przestrzeni czterdziestu jeden lat działalności tej jednostki krew oddało kilkuset dawców. W tym czasie władze Polskiego Czerwonego Krzyża uhonorowały klub wieloma pucharami i wyróżnieniami za działalność na rzecz potrzebujących. Mieszkańcy miasta i okolic oddali bezinteresownie tysiące litrów krwi, ratując przez to życie setkom ludzi. W zaciszu gabinetów lekarskich, bez fanfar i okrzyków zachwytu, nadal oddają im cząstkę siebie.